W tym odcinku podsumowanie Festynu Mistrzów oraz nowy zakup Akademii. Marta Szymanowska, serdecznie zapraszam. W niedzielę 4 czerwca oficjalnie zakończył się tegoroczny Festyn Mistrzów. Już po raz kolejny wydarzenie skierowane do najmłodszych zawodników Akademii przyniosło zdecydowany sukces, który można było zobaczyć nie tylko na triumfalnych wyrazach twarzy zawodników, ale i na zadowolonych i spełnionych twarzach organizatorów. Oprócz zwykłych meczów rozgrywanych między poszczególnymi drużynami odbyły się także zabawy, podczas których dzieci rywalizowały z dorosłymi na torze sprawnościowym. Na koniec imprezy każdej drużynie przekazane zostały pamiątkowe nagrody, a uczestnikom medale oraz dyplomy. Ponadto podczas rozgrywek Deichmann Mini Mistrzostw odbyła się uroczystość oficjalnego przekazania klubowego busa młodym zawodnikom Akademii. Bus ma za zadanie służyć zawodnikom Akademii, Akademii Przedszkolaka oraz uczniom Szkoły Mistrzostwa Sportowego w dojazdach na m.in. mecze, turnieje i obozy sportowe. Będzie to z pewnością duże udogodnienie dla naszych zawodników, ponieważ bezproblemowo będą mogli przemieszczać się z miejsca na miejsce.
Dzieciaki będą miały czym jeździć w końcu, nie będą się musiały tułać z rodzicami. A taki busik w barwach GKS-u Tychy, piękna rzecz.
Bardzo fajny.
A w środku ci się podobało?
Tak.
Będziesz chciał jeździć nim?
Tak.
Autobus jest klasy VIP, więc ma wszystkie możliwe udogodnienia dla młodych zawodników. Od klimatyzacji, lampek nad każdym siedzeniem, telewizorów, wiele schowków. Mamy schowki pod bagażniki na sprzęt sportowy, co dla nas było bardzo ważne. Mamy dodatkowy plecak, przerobiliśmy go na plecak szkolny, więc mamy teraz dużo miejsca na to, aby bagaże, sprzęt sportowy przy wyjazdach obozowych dzieci mogły spokojnie spakować.
No i dlaczego ten autobus powstał? Skąd taki pomysł?
Ponieważ mamy w Akademii ponad 50 zespołów i musimy jeździć na zawody, na mecze, na turnieje, a we wrześniu otwieramy szkołę mistrzostwa sportowego, więc autobus będzie, można powiedzieć, cały czas jeździł. W ciągu tygodnia będziemy wozić dzieci na zajęcia sportowe w ramach szkoły, a w weekendy na mecze i na turnieje. Dziękujemy też sponsorom, którzy widnieją na naszym autobusie, ich logosy, ponieważ część ich środków finansowych też wspomogła zakup tego busa i tak ładnie go mogliśmy przygotować.
Kluczyki do klubowego busa zostały przekazane młodym piłkarzom przez absolwenta Akademii Piłki Nożnej GKS Tychy oraz podstawowego zawodnika GKS-u Tychy Mateusza Grzybka. W uroczystości uczestniczyli również tacy goście jak Oliwia Ogierman i Dorota Hałatek. Obie reprezentują młodzieżową kadrę Polski oraz są zawodniczkami GKS Polonii Tychy. Obecni byli też Wojciech Szumilas, Paweł Florek oraz Nikolas Wróblewski, którzy razem ze wspomnianym już Mateuszem Grzybkiem są zawodnikami GKS-u Tychy. Ponadto każdy z wymienionych gości jest absolwentem Akademii Piłki Nożnej GKS Tychy oraz wielokrotnym uczestnikiem Deichmann Mini Mistrzostw. Podsumowując, dzięki zaangażowaniu władz, a także dzieci i rodziców, Akademia zrobiła kolejny krok w lepszą przyszłość, postawiła na wygodę i jakość. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i już teraz zapraszam na kolejny już niebawem.